Cześć! Zdecydowałem się nagrać kolejnych pięć odcinków filmów o mikrofonach. Pierwsze cztery będą dotyczyły rozpakowywania czterech różnych mikrofonów, a kolejna część będzie dotyczyła tematów, które już były poruszane w poprzednich częściach, a które chciałbym jeszcze nieco rozwinąć. Dzisiaj zajmiemy się mikrofonem Warm Audio W A czterdzieści siedem J R, który jest mikrofonem pojemnościowym, studyjnym, wielkomembranowym. Jako że ten filmik wrzucam w okresie świątecznym, to fragment piosenki, którą zrealizowałem przy użyciu tego mikrofonu, dołączę pod koniec tego filmiku i będzie można posłuchać, w jaki sposób ten mikrofon przetwarza różne głosy. Jeżeli spodoba Ci się to nagranie, to link do całego nagrania znajdziesz w opisie tego filmu. Dodam jeszcze, że nagranie jest moją kompozycją. Opakowanie jest z twardego kartonu. Wewnątrz znajduje się instrukcja obsługi, saszetka, jest również naklejka, gąbka zabezpieczająca. Do dyspozycji użytkownik ma dwa rodzaje uchwytu mikrofonowego. Jeden jest uchwytem sztywnym, a drugi to kosz antywstrząsowy, solidnie wykonany i dołączone są dwie redukcje. Zapasowe dwie gumki do kosza antywstrząsowego, aby w przypadku zerwania można było wymienić. I sam mikrofon. Solidna, estetycznie wykonana metalowa obudowa, na której znajdziemy trzy przełączniki. Jeden to jest filtr siedemdziesiąt herców, drugi tłumik minus dziesięć decybeli i z tyłu znajduje się przełącznik charakterystyk. A tutaj widzimy przyłącze X L R trzypinowe. Zajrzymy do instrukcji obsługi.
Jest to unowocześniona wersja wysokiej jakości klasycznego mikrofonu serii czterdzieści siedem z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. W mikrofonie zainstalowana jest kapsuła pojemnościowa, czyli przetwornik pojemnościowy o średnicy trzydziestu czterech milimetrów, model W A czterdzieści siedem B osiemdziesiąt V. Taka sama kapsuła zainstalowana jest w lampowym mikrofonie W A czterdzieści siedem, o którym trochę więcej powiem w dalszej części filmu. Elektronika mikrofonu oparta jest na tranzystorach polowych firmy Toshiba, wysokiej jakości kondensatorach oraz wysokiej jakości kondensatorach elektrolitycznych. Mikrofon posiada przełączaną charakterystykę kierunkową. Można sobie wybrać kardioidalną, ósemkową lub dookólną. Wyposażony jest również w filtr siedemdziesiąt herców, a więc wszystkie częstotliwości poniżej będą znacznie tłumione. Jest również tłumik minus dziesięć decybeli. Mikrofon posiada poziom szumów własnych na poziomie dziewięciu decybeli. Jest to bardzo niski poziom szumów własnych. Dynamika tego mikrofonu to sto trzydzieści osiem decybeli. Maksymalny poziom S P L, czyli poziom ciśnienia akustycznego, jakie ten mikrofon może przyjąć, to sto czterdzieści siedem decybeli lub sto pięćdziesiąt siedem decybeli z włączonym tłumikiem. Pasmo przenoszenia typowe, jak w przypadku większości mikrofonów pojemnościowych, od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców. Czułość tego mikrofonu to dziesięć miliwoltów na pascal, co odpowiada minus czterdziestu decybelom w odniesieniu do jednego wolta na pascal. Taka wartość czułości klasyfikuje ten mikrofon w moim zestawieniu jako mikrofon o średniej czułości. Impedancja mikrofonu to sto ohmów. Zalecana impedancja wejściowa przedwzmacniacza mikrofonowego, z którym ten mikrofon będzie współpracował, to co najmniej jeden kiloohm. Maksymalny poziom sygnału wyjściowego to szesnaście decybeli. Tę wartość można sobie przeliczyć na wolty. Sposób przeliczania omawiałem w części dwudziestej czwartej. Można sobie tam zajrzeć. Stosunek sygnału do szumu osiemdziesiąt pięć decybeli, a więc dziewięćdziesiąt cztery minus poziom szumów własnych. I tutaj kolejne parametry są powtórzeniem tego, co już wcześniej było napisane, z tym, że tutaj jest podana norma, według której to jest podawane. Nie wiem, w jakim celu to jest powtarzane, no ale tak producent zamieścił.
Mikrofon wymaga zasilenia fantomowego czterdzieści osiem woltów i wyposażony jest w trzypinowe gniazdo X L R z pozłacanymi pinami. Tak jak już wspomniałem, dwa typy mikrofonów firmy Warm Audio wyposażone są w taki sam przetwornik. Tutaj w tabeli podałem parametry obydwu tych mikrofonów. U góry jest mikrofon lampowy, na którego zakup się nie zdecydowałem, ponieważ głównym tutaj warunkiem, który spowodował, że ten mikrofon mi nie odpowiada, jest zbyt niski poziom maksymalnego S P L. sto czterdzieści decybeli to w przypadku nagrywania wokali operowych, klasycznych, no zbyt, zbyt mało niestety. Dlatego też zdecydowałem się na zakup tego tranzystorowego, który nawiasem mówiąc jest o wiele tańszy i w dodatku posiada niższy poziom szumów własnych. W przypadku tego mikrofonu lampowego producent nie podał czułości tego mikrofonu. Nie wiem z jakiego powodu. Bardzo rzadko się zdarza, żeby producent nie podawał tak istotnego parametru. No tutaj nie został on podany, więc nie wiadomo, jaka jest czułość tego mikrofonu. Charakterystyki tego mikrofonu. Po lewej stronie mamy charakterystyki częstotliwościowe, po prawej charakterystyki kierunkowe. U góry dla charakterystyki kierunkowej kardioidalnej, w środku dla dookólnej, a na dole dla ósemkowej. Omówię może te z lewej strony. Dla kardioidalnej następuje wzmocnienie sygnału o dwa decybele dla częstotliwości około czterech kiloherców oraz około dwunastu do trzynastu kiloherców. W środku dla charakterystyki kierunkowej dookólnej następuje silne wzmocnienie sygnałów o częstotliwościach w okolicach dwunastu do trzynastu kiloherców, nawet do sześciu decybeli. A więc będzie tutaj znacznie uwydatniony szum własny tego mikrofonu, a także dźwięki dochodzące do mikrofonu o wysokich częstotliwościach. Na dole mamy charakterystykę ósemkową i tu właśnie po lewej stronie widać, że dla częstotliwości cztery do pięciu kiloherców następuje wzmocnienie o około cztery decybele. Po prawej stronie mamy te charakterystyki kierunkowe. Może nie będę omawiał ich tak szczegółowo. Widać tutaj na dole dla charakterystyki ósemkowej, że dźwięki dochodzące z boków, czyli z dziewięćdziesięciu stopni po prawej i dziewięćdziesięciu stopni po lewej, są maksymalnie tłumione, natomiast dźwięki dochodzące z przodu i z tyłu, czyli zero stopni i sto osiemdziesiąt stopni, są przetwarzane w maksymalnym stopniu. Charakterystyki dookólnej tutaj nie będę omawiał, tak samo kardioidalnej. Było to omawiane w przypadku innych mikrofonów w poprzednich częściach filmu, więc można sobie tam zajrzeć i zinterpretować to. No jest to w miarę prosta sprawa. Posłuchajmy fragmentu nagrania zrealizowanego za pomocą tego mikrofonu. A link do całego nagrania znajdziesz w opisie tego filmu.
Wzrok samotności kiedyś spocznie w sercu twoim, ten dar miłości otuli nas powoli. Ha, otuli nas. A gdy już przyjdziemy, czy przyjmiesz nasze skromne dary? Puste są nasze kieszenie, podzielimy się tym, co mamy. Całą długą noc my szliśmy do ciebie, za gwiazdą jasną, co świeci na niebie. Po drodze miasta, świątynie i domy, minęliśmy pałac, całe bogactw tony. A tyś w stajence zrodził się ubogiej, przyszło ci marznąć w starym.
Cena tego mikrofonu w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to około tysiąc trzysta trzydzieści złotych. Biorąc pod uwagę parametry tego mikrofonu oraz jego brzmienie, czyli brzmienie dość ciepłe, mikrofon nie szeleści w górnych partiach, co zresztą słychać na nagraniu, które dołączyłem, a także niski poziom szumów własnych oraz wysoka wartość maksymalnego poziomu ciśnienia akustycznego, jakie ten mikrofon jest w stanie przyjąć bez zniekształceń, to uważam, że inwestycja w ten mikrofon była bardzo trafiona. Jestem zadowolony z jego zakupu i no, mikrofon jest bardzo uniwersalny. Ta część filmu została zrealizowana za pomocą mikrofonu Shure S M siedem B. Już niedługo kolejna część filmu. Cześć!